Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pieczona brukselka z batatami i przepyszną kruszonką gryczaną z przyprawami. Banalnie prosty i szybki do przygotowania posiłek, który może być zarówno daniem głównym, jak i dodatkiem do dania głównego, jeśli planujemy podać na przykład z mięsem, czy z rybą, czy na przykład, nie wiem, z kaszą lub ryżem. Według uznania może to być zatem zarówno lekka kolacja, jak i pomysł na szybki, odżywczy obiad. Danie jest banalnie proste i szybkie do przygotowania, jak wspomniałam, także wartościowe odżywczo, więc z przekonaniem polecam. A po przepis pisany i składniki odsyłam jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam! Zaczynam od przygotowania składników głównych, czyli batat i brukselka. Batat, jak widzicie, mam taki świeży, w sensie niemrożony. On waży 400 gramów, po braniu myślę, że będzie tutaj 350 gramów. I będę potrzebowała jeszcze 450 gramów brukselki. Sięgnę po brukselkę mrożoną. Oczywiście można podmienić ją na brukselkę świeżą. I jak widzicie, batata obieram i do tego dania będę chciała 300 gramów batata, więc kawałeczek sobie odkroję. Jutro wykorzystam go na frytki do śniadania. A to, co zostało, czyli 300 gramów batata, kroję najpierw w plastry, a następnie u mnie w takie frytki, generalnie w kawałki na jeden kęs. Dobra, odkładam na bok i teraz brukselka, 450 gramów, tak jak wspomniałam, można podmienić na świeżą. Wkładam ją do głębokiej patelni lub do garnka, dodaję bataty, przypruszam solą i czarnym pieprzem. Myślę, że można byłoby dodać jakieś zioła lub na przykład, nie wiem, imbir czy jakąś tartą skórkę cytrusową dla podbicia smaku. Ja zostanę przy soli i pieprzu tylko i podleję całość niewielką ilością wody. Włączam grzanie, przykrywam i podgrzewam na niezbyt dużym ogniu przez kilka minut do czasu, aż brukselka i batat lekko zmiękną. Ja daję im 5-7 minut na średnim ogniu, a w tym czasie przygotuję szybko kruszonkę i rozgrzewam też już piekarnik do 200 stopni Celsjusza. Kruszonka będzie banalnie prosta, przygotuję ją w blenderze. Do blendera odmierzam 100 gramów mąki gryczanej. W moim przypadku jest to zblendowana na miałko kasza gryczana, jasna, niepalona i 100 gramów. I będę potrzebowała też 50-60 gramów masła klarowanego. Część odłożę sobie do okrasy warzyw, do osnucia warzyw, które są w tej chwili na patelni, a resztę wykorzystam do kruszonki. I dodaję tutaj teraz przyprawy, mniej więcej 1/4 łyżeczki kurkumy i przypruszę to od razu świeżo mielonym pieprzem, mniej więcej 1/4 łyżeczki, tak na oko oceniam. Teraz pół łyżeczki płatków chili. Jeśli lubicie mniej ostre dania, można dodać troszkę mniej, u mnie tyle. I mniej więcej pół łyżeczki mielonego imbiru.
Oraz odrobinka soli, jakieś pół łyżeczki powiedzmy, do smaku. I całość krótko, pulsacyjnie blenduję, aż mąka i przyprawy rozetrą się z masłem na taką kruszonkę. Kilkadziesiąt sekund i sytuacja w blenderze wygląda tak. Zobaczcie, ładna kruszonka. Odstawiam to teraz na bok, można wstawić do lodówki, ale nie trzeba. I zaglądam na patelnię. Dobra, warzywa ładnie się już poddusiły. Odlewam teraz wodę. Ja po prostu przykrywam patelnię pokrywką i zlewam tę wodę. Wykorzystam ją do jakiejś zupy czy do wywaru. Do tego przepisu nie będzie mi już potrzebna. Na patelni mają zostać same odparowane warzywa i zostawiam je, żeby tak trochę odparowały, żeby nie były zbyt mokre. I ja mogę ten mój garnek, właściwie tę głęboką patelnię wstawiać do piekarnika, więc nie przekładam warzyw. Gdybym nie miała takiej sytuacji, to po prostu przekładam warzywa do lekko natłuszczonego naczynia żaroodpornego i dodaję tutaj to odłożone wcześniej masło klarowane i delikatnie mieszam, osnuwając bataty i brukselkę masłem. Rozprowadzam równą warstwą na dnie i posypuję z wierzchu kruszonką, tak równomiernie po całości. Dobrze, tak to wygląda. I tak przygotowane warzywa wstawiam teraz do rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza piekarnika i piekę przez 20-30 minut w funkcji grzanie góra-dół na drugiej półce od dołu. Tak naprawdę piekę do czasu, aż warzywa delikatnie z góry się zrumienią i kruszonka również tak apetycznie się zrumieni i przypiecze. Ja moim warzywom dałam 30 minut i po 30 minutach wygląda to tak. Przepięknie, pachnie również bardzo apetycznie. No i co, wyjmuję. Zostawiam na kilka minut, żeby to lekko odpoczęło i lekko przestygło, po czym póki gorące podaję na obiad lub lekką kolację. Ponieważ ta kruszonka jest z kaszy gryczanej, więc jest to naprawdę wartościowo odżywczo i całkiem sycące, więc myślę, że dla dwóch osób taka porcja spokojnie powinna wystarczyć, przynajmniej w moim domu. Lub można potraktować to danie jako dodatek do dania głównego i podać z jakimiś kotlecikami, z rybą, czy na przykład z kotlecikami z ciecierzycy. I u mnie dzisiaj właśnie z kotlecikami z ciecierzycy te warzywa będą podane, czyli taki bezmięsny obiad, do tego lekki sos jogurtowy i można się częstować. Jak zrobić takie kotleciki z ciecierzycy nagrywałam w osobnym filmie, więc jak tylko pojawi się na kanale, to podlinkuję ten przepis oczywiście w informacjach pod filmem oraz gdzieś tutaj obok. Na chwilę obecną danie prezentuje się tak i tak jak wspomniałam, może być osobnym posiłkiem lub dodatkiem do dania głównego. Mam nadzieję, że ten prosty i odżywczy przepis przypadnie Wam do gustu i że zechcecie go wykorzystać. Jeśli zechcecie ten przepis odtworzyć, to wszystko precyzyjnie rozpisane krok po kroku znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie.tv. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem, zatem wystarczy tylko kliknąć i serdecznie do tego kliknięcia zapraszam. Dziękuję za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko dzięki temu pozostaniemy w kontakcie i nie przegapisz kolejnych przepisów, odcinków i inspiracji. Dziękuję. Przepysznych batatów z brukselką Wam życzę i jest to naprawdę przepyszne danie. Zatem życzę smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!